Witam Państwa serdecznie w kolejnym programie z cyklu Szkice Śląska. Podczas dzisiejszego spotkania poznamy kolejną słynną postać wywodzącą się z Rudy Śląskiej, a mianowicie Łucję Zawada. Na rysunku pojawi się pierwsza scena, w której poznamy naszą dzisiejszą bohaterkę. Jest ciepłe popołudnie w Rudzie Śląskiej, a konkretnie w dzielnicy Nowy Bytom. Na początku rysunek składać się będzie z prostych osi, które wyznaczą nam za chwileczkę cały układ tego, co pojawi się na rysunku. Wyłaniają się pierwsze obiekty. Widzimy już zwarte bryły geometryczne. Jest to jedna z ulic w dzielnicy Nowy Bytom. Ulica ta jednak pojawi się w nieco odległych czasach. Będzie tu tłum ludzi, którzy biegają od sklepu do sklepu, czy też wracają z pracy. Ale nie będzie tutaj jeszcze samochodów, sygnalizacji świetlnej. Na pewno gdzieś w oddali pojawi się przejeżdżający tramwaj. W tym miejscu warto powiedzieć nieco o historii tramwajów w Rudzie Śląskiej. Historia ta rozpoczyna się w dziewiętnastym wieku, a konkretnie w roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym czwartym, kiedy przez Rudę Śląską przebiega pierwsza trasa linii tramwajowej łączącej Zabrze z Bytomiem. Pięć lat później, w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, tramwaje pojawiają się również w Nowym Bytomiu. W szybkim szkicu nakreślę ówczesną śląską architekturę, którą następnie wykończę detalem. Jednak zanim wszystko nabierze tutaj kolorów i odpowiednich barw, pojawi się na rysunku element, o którym już wspomniałam, czyli postacie poruszające się po chodniku. Wśród nich znajdzie się również nasza bohaterka, Łucja Zawada. Urodziła się ona dwudziestego szóstego grudnia tysiąc dziewięćset trzynastego roku w Nowej Wsi. I tutaj również warto wspomnieć nieco o tym miejscu, dlatego że jest ono również związane z rozwojem przemysłu na obszarze późniejszej Rudy Śląskiej. Początkowo Nowa Wieś należała do Kochłowic. Dziś są to tereny Wirku. Jednak pierwotnie nazwa Wirek była jedynie nazwą wzgórza znajdującego się nieopodal. Nazwa ta wymieniana jest w źródłach po raz pierwszy w tysiąc pięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku. Na obszarze Nowej Wsi powstaje folwark. Z czasem powstaje tutaj osada nazwana Wirek, która daje początek rozwojowi gospodarczemu i przemysłowemu na tym obszarze. Kiedy przychodzi na świat Łucja Zawada, Nowa Wieś liczy już kilkanaście tysięcy mieszkańców. Znajduje się tutaj ponad sto sklepów, apteka, drukarnia, a nawet kino. Ojciec Łucji był górnikiem, pracował w pobliskiej kopalni. Rodzice od pierwszych lat dzieciństwa dbali o wykształcenie córki. Łucja uczęszczała początkowo do szkoły podstawowej, a następnie do seminarium nauczycielskiego. Edukację ukończyła w tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku i wtedy też podjęła pracę zawodową, początkowo w dzisiejszym Chorzowie Batorym, później w szkole podstawowej numer jeden w Orzegowie, a od tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku Łucja Zawada pracowała w szkole podstawowej numer dwa w Nowym Bytomiu, gdzie uczyła historii oraz języka polskiego. I tutaj właśnie zmierzamy do sceny, którą widać na rysunku. Scena przedstawia Łucję, która jako dwudziestosześcioletnia dziewczyna wraca z pracy, a także z zajęć dodatkowych, na których uczyła młodzież miłości do ojczyzny. Warto tutaj zaznaczyć, że Łucja Zawada aktywnie od osiemnastego roku życia brała udział w spotkaniach harcerstwa. Jako już nauczycielka sama organizowała spotkania oraz drużyny harcerskie. Czas, w którym Łucja przechadza się ulicami Nowego Bytomia, jest dosyć trudny. Jak wiadomo, w Europie narasta coraz bardziej niepokój związany ze zbliżającym się konfliktem zbrojnym, jakim była druga wojna światowa. Trudno sobie wyobrazić, co czuła ta młoda dziewczyna w chwili, kiedy pewnego czerwcowego popołudnia przechadzała się tym chodnikiem, wracając z pracy. Świat stał przed nią otworem, a za chwileczkę miał się zamknąć na kilka lat wojny.
Jak wspomina sama Łucja Zawada, w czasie drugiej wojny światowej musiała pozostać początkowo w cieniu. Jej przyjaciele, obawiając się o jej życie, o aresztowanie, ukryli ją w Ząbkowicach Śląskich, gdzie sprzedawała bilety w kolekturze biletowej pociągów. Pomimo tego nasza dzisiejsza bohaterka prowadziła tajne nauczanie, a później od tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku organizowała przeróżne akcje w ramach działalności harcerzy, a dokładnie Szarych Szeregów. Przygotowywała się do wojny, uczestnicząc w kursach strzeleckich, przeróżnych odprawach harcerzy. Na jednej z ostatnich odpraw, które odbyły się krótko przed wybuchem wojny, postanowiono, że Łucja Zawada zostanie tutaj na Śląsku. Część harcerzy została bowiem przerzucona do Polski Centralnej. Łucja została na Śląsku, ponieważ bardzo dobrze znała język niemiecki, a także orientowała się w sytuacji politycznej, gospodarczej i społecznej na Śląsku. Tutaj organizowała paczki żywnościowe, pomagała jeńcom uwięzionym w obozach w przeróżny sposób, dostarczając leki, żywność, odzież. Również zajmowała się tak zwaną tajną łącznością, organizowała akcje harcerek, kurierek czy też listonoszek. Dzięki temu możliwa była tajna komunikacja. Na rysunku, bardzo prostym szkicu, pojawi się jedna z nich, osoba, która dostarczała informacje za pomocą owej tajnej komórki. Zanim jednak dokładnie zobaczymy ją na szkicu wraz z drugą osobą, wspomnimy o tym, że Łucja Zawada w krótkim czasie stała się kierowniczką okręgu harcerskiego na Śląsku jako jedna z pięciu harcerek, które tutaj pozostały. Działalność Łucji Zawady również nie ominęła Rudy Śląskiej. Zorganizowała ona tutaj w tym mieście akcję tak zwanego lotnego czytania. Udało się harcerzom odzyskać około dwustu osiemdziesięciu woluminów polskich książek, które były przekazywane przez mieszkańców miasta i w ten sposób odbywała się tajna edukacja. Po trudnych latach wojny w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym Łucja Zawada powraca do pracy w szkole. Była to szkoła podstawowa numer dwa, w której zakończyła pracę wraz z wybuchem wojny. W kolejnych latach nasza dzisiejsza bohaterka uczyła również w szkolnictwie zawodowym, a nawet przez dwa lata pełniła funkcję dyrektora w jednej ze szkół.
Jej działalność w harcerstwie również nie ustała, tym bardziej po trudnych przeżyciach w czasie wojny krzewiła patriotyzm wśród młodych ludzi. Będąc jeszcze na emeryturze, uczyła młodzież w szkole podstawowej numer dwadzieścia dwa w Rudzie Śląskiej. Łucja Zawada otrzymała wiele odznaczeń, a także stopień harcmistrzyni, który został zweryfikowany w latach pięćdziesiątych. Nasza bohaterka zmarła w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku, mając siedemdziesiąt dwa lata. Jej imieniem został nazwany oddział harcerstwa w Rudzie Śląskiej, a od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku przy jej grobie w Dniu Wszystkich Świętych oraz w Dzień Zadusznych pełniona jest warta przez harcerzy hufca Z H P w Rudzie Śląskiej. Dzisiejszy odcinek pokazał życie młodej dziewczyny, która w brutalny sposób zderzyła się z rzeczywistością drugiej wojny światowej. Jej życie pokazuje walkę, wyrzeczenia oraz niesamowitą determinację i miłość do ojczyzny. Do końca życia Łucja Zawada pozostała wierna swoim zasadom i śląskim tradycjom, które przekazali jej rodzice. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne spotkanie. Do zobaczenia.